Witam Państwa. Jest 13 sierpień roku pańskiego 2023. No i proszę Państwa, co się zadziało? No, co się mogło zadziać, proszę Państwa? Efekt mojej pracy jest za mną. Mogę powiedzieć, że już jakiś tydzień temu zakończyłem pracę z tym drewnem. No i co? No i co teraz? No mogę odtrąbić jedynie jak nasz premier. Pełen sukces. Brakuje mi tylko slajdów w PowerPoincie, żeby przedstawić. No i jak to wyszło? No, wyszło całkiem nieźle, moim zdaniem. Ułożone. Nie ciąłem tego na równe odcinki, bo mi się nie chciało. No bo to nie jest cel sam w sobie. Byłoby oczywiście łatwiej do układania, ale mniejsza o to. Efekty pracy, proszę Państwa, zaraz będą przedstawione w większych szczegółach. Na razie dziękuję. Widzimy się za chwilę. Witam ponownie. Oto efekty pracy. 90%. No, czy 90 to może nie, ale tam z 80% ostatniego samowyrobu, no to była sosna. Sosna gałęziowa, no i jakaś tam część było tej sosny S4, czyli wszystko, co jest powyżej 7 cm w średnicy u podstawy gałęzi bądź drzewa, jakbyśmy to nie nazwali. No i z trzech przyczep, które zrobiłem, było trochę brzozy. No tu ile tu może być? Z 3-4 metry sześcienne. No też ładny towar. No niestety mało, ale co zrobić, taki towar był. Większość była sosna, ułożone ładnie na paletach. A wiatę w sumie mam pustą. Mógłbym tam upchnąć, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku, gdzieś tam luty, marzec, uda się załatwić lepszy teren. Teren, na którym będzie no, większość liściastego, a mniejszość sosnowego, tak? Chociaż ja z sosnowym drewnem nigdy nie miałem problemów w kotle, tak? Z zatykaniem się przewodów kominowych, ponieważ ja zawsze używałem drewna, które jest sezonowane minimum 3 lata. 3 lata. 3 lata pod dachem jeszcze na dodatek. I teraz tak, 3 przyczepy. Ile to jest? 3 przyczepy standardowe, przyczepy rolnicze, tak? Nawalone oczywiście z nadstawkami, tak? To nie jest wszystko, to jest tylko część.
No wyszło to około po ułożeniu i pocięciu, tak z grubsza licząc, tak, i mierząc, pomiary są zgrubne. Wiadomo, że nie wypełnimy całej objętości tym drewnem w 100%, to nie jest woda, ale po zgrubnych pomiarach no wyszło ponad 20 metrów sześciennych. Już biorąc pod uwagę fakt, że to nie jest woda, tak, że tego się nie da wypełnić w 100% tej objętości, czyli liczyłem dość oszczędnie. Gdybym chciał to zrobić jak najszybciej, to ile by mi to czasu zajęło, te trzy przyczepy? Już mówię o cięciu na podwórku i układaniu. No myślę, że 3 dniówki po 8 godzin i bym to zrobił ze spokojem, gdyby oczywiście pogoda nie przeszkadzała, ale trochę przeszkadzała nie tylko mnie, ale również rolnikom. Tu jest część, natomiast jest jeszcze druga część. Tu jakieś jeszcze zasiewy w tym roku. Nie wiem, czy coś z tego będzie. Czerwona gruszka. W zeszłym roku wszystko zgniło. Tu jest kolejne rezerwy strategiczne, tak. Proszę Państwa, robię to, bo bardzo to lubię robić. Druga rzecz, no kryzys energetyczny, proszę Państwa, w ogóle mnie nie dotknął. I ceny węgla, i opału, i czegokolwiek by człowiek nie używał do ogrzewania swojego domu. O! I teraz tak. Tak jakbyśmy sobie podzielili tak mniej więcej, o, w ten sposób, to to było robione, zaczęta praca była w grudniu w zeszłym roku, czyli to można powiedzieć jeszcze trochę musi poleżeć. Natomiast ta część zalicza się do poprzedniej części, którą omawiałem przed chwilą. No i tu jest generalnie też 100% sosny, tak? Tu poszedłem trochę do góry. No tak to wygląda. I teraz, proszę Państwa, można by się zastanowić, tak? Ile towaru to jest tyle, żeby wystarczyło. Ja uważam, że tego towaru nigdy nie jest za dużo. Tego nie jest za dużo, tak? No ale ile ja mam? Proszę Państwa, z tak zwanych grubszych, Jezus Maria, z pomiarów tak zwanych z grubsza, <laughs> czyli przybliżonych, całego towaru mam 120 metrów sześciennych, tak?
Czy to dużo, czy to mało? No uważam, że minimum 3 sezony grzewcze mam zabezpieczone. Jak dla mnie, proszę Państwa, ceny węgla mogą wystrzelić dosłownie w kosmos. Aczkolwiek oczywiście nie chciałbym tego, bo energia elektryczna też pochodzi z węgla u nas w Polsce. Jeszcze reaktorów atomowych nie mamy i długo nie będziemy mieli. No to uważam, że trzeba mieć. Trzeba mieć, ja mam. Ile za to zapłaciłem? No niecałe 5 stów. Tak? No niecałe 5 stów, no jest generalnie 90% to jest gałęziówa. No to było taniochą, tak? No szanowni Państwo, umówmy się, że idzie to zrobić, tak? A im więcej nas zrobi, tym jest lepiej. No oczywiście, proszę Państwa, uwaga, tak? W lesie nie opieramy o drzewo, ale ten dąb jest mój, więc sobie oparłem, tak? Proszę Państwa, w tym roku już do lasu nie pójdę, bo w firmie, w której pracuję, jest remont. Jest to elektrownia opalana odpadami komunalnymi. Jak macie Państwo ten kubeł, na którym jest napisane zmieszane komunalne, no to moja firma zajmuje się spalaniem czegoś takiego. A ja w tej firmie pracuję. To jest właściwie elektrownia opalana odpadami. No i będzie remont w tym roku 5 tygodni. Będzie co robić. Będzie dzienna zmiana 12 godzin. Następna zmiana to jest na następny dzień 12 godzin noc. Następny dzień kolejne 12 godzin noc. Dzień wolny i dniówka. I tak przez 5 tygodni. A więc postanowiłem sobie samowyrób już w tym roku odpuścić. A bo to jest jednak dramat, nie? Jak człowiek jednak pracuje w nocy, a zamiast spać, to wraca strasznie wyczerpany. I do tego jeszcze jest samowyrób w lesie. Mój Boże, proszę Państwa, to jest prosta droga do tego, żeby skończyć w grobie, tak? Się przekręcić. Małą łyżką, czy tą łyżeczką, po trochu, a człowiek też się naje, jak to mój kuzyn mawia, wioska obok. No. I se człowiek pomału żyje, tak? Spokój, wielka polityka daleko i bardzo dobrze. Jak bomby będą spadać, to na wieś nie spadną, bo nie warto tracić uzbrojenia drogiego.
No dobra, szanowni Państwo, życzę wszystkiemu zdrowia, szczęścia, tak, finansów, spokoju. Do zobaczenia być może w przyszłym roku. Jak coś się nawinie, jakiś temat, to może coś tam wrzucę. Ale na razie odpoczynek. I wszystkim życzę tego samego. A szanujmy zdrowie. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.